Witam Państwa w środę dwudziestego siódmego listopada. Sylwia Przytarska, czas na wiadomości regionalne. W dzisiejszym wydaniu pożar kuchenki, budowlanka dla gimnazjów. Dojdą do porozumienia? Uważajmy podczas gotowania, pozostawiony na ogniu garnek może spowodować pożar, przekonała się o tym mieszkanka ulicy Gnieźnieńskiej w Żarach. Chwilę grozy przeżyli mieszkańcy ulicy Gnieźnieńskiej w Żarach. We wtorek w jednym z mieszkań zapaliła się kuchenka gazowa. Właścicielkę, starszą kobietę, wyniósł z mieszkania sąsiad.
Obudziliśmy się, a tu siwo było, moja żona <laughs> w panikę wpadła, zaczęła krzyczeć, co się dzieje. Ja zeszłem szybko na dół, zobaczyłem drzwi zamknięte, otworzyłem, zacząłem krzyczeć, halo, halo. Pa, jakaś pani była i węgiel po prostu z tej kuchenki wybierała, nie? Pełno dymu, no. Ja wziąłem okna, potwierałem, zacząłem mówić, że, żeby nie otwierać, ale to ja mówię, że się nic nie stanie, nie? Bo tam kwiatki stały na parapecie, żeby nie pozwalać, może się bała. I ten, i wyniosłem ją po prostu, siadła, kazałem jej zostawić ten węgiel, siadła na krzesło.
Chwilę później na miejscu zjawili się strażacy i pogotowie. Kobiecie na szczęście nic się nie stało. Płonące dłonie, zimny lód i wahadło fizyczne. Zespół Szkół Budowlanych w Żarach chce przekonać gimnazjalistów do fizyki. Fizyka nie jest trudna, pod warunkiem, że jest ciekawie pokazana. Zespół Szkół Budowlanych w Żarach zorganizował pokaz eksperymentów dla gimnazjalistów.
Zaprosiliśmy praktycznie sto procent trzecich klas uczniów gimnazjalnych z gimnazjum numer jeden, dwa, trzy, z Grabika, nawet będziemy mieli gości z Tuplic. Zakupiliśmy materiały, które są w użyciu niezwykle niebezpieczne, dlatego dosyć trudne do pozyskania, a oprócz tego bardzo ulotne i kosztowne. Dlatego cykl spotkań odbywa się w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, żeby te materiały mogły być efektywnie wykorzystane.
Mowa między innymi o suchym lodzie, czyli dwutlenku węgla w stanie stałym. Gimnazjaliści mieli okazję potrzymać go w rękach. Co odważniejsi mogli sprawdzić swoje nerwy przy wahadle fizycznym, a dla miłośników broni palnej uczniowie budowlanki przygotowali wystawę.
Najbardziej podobał mi się eksperyment właśnie z tym suchym lodem, który właśnie po trzymaniu na otwartej dłoni po paru sekundach po prostu parzy nas, tak jakbyśmy trzymali żywy ogień.
Wojciech Balcerek prowadzi w budowlance zajęcia z fizyki doświadczalnej od trzech lat.
Jeden twierdzi, że pomagają bezrobotnym, drugi żąda konkretów. Radni powiatowi kłócą się o Radę Zatrudnienia. Powiatowa Rada Zatrudnienia to kość niezgody między radnymi powiatowymi. Przewodniczący Rady Zatrudnienia Bolesław Dworecki opowiadał radnym, jak pomaga bezrobotnym. Nie wszyscy dali mu wiarę.
Są y, wielorakie programy, które Powiatowa Rada Zatrudnienia zatwierdza, przekazuje to Powiatowemu Urzędowi Pracy do realizacji. Jest to wiele programów. Programy pięćdziesiąt plus, o których mówiłem na sesji, programy trzydzieści minus, czyli ci młodzi, którzy nie mają pracy, ale najpopularniejszym programem to są te roboty publiczne. To jest dwa tysiące ponad osób zatrudnionych do prac społecznie użytecznych.
Działalność Powiatowej Rady Zatrudnienia doceniają w Powiatowym Urzędzie Pracy.
W nowej ustawie, której nowelizacja jest przewidziana od nowego roku, yy, przewiduje się funkcjonowanie Powiatowej Rady Zatrudnienia pod inną nazwą. Będzie się nazywała Rada Rynku Pracy. Ale jest potrzebna jak najbardziej, czy nazywa się tak, czy inaczej. Członkowie Powiatowej Rady Zatrudnienia bardzo aktywnie uczestniczą w rozwiązywaniu różnych problemów. Między innymi opiniują wnioski o umorzenie nienależnie pobranych świadczeń.
Według Janusza Dudojcia to za mało, a Rada Zatrudnienia niewiele ma wspólnego z aktywizacją bezrobotnych.
Jak pan Dworecki zaczął przeprowadzać te swoje wystąpienie, no to musiałem ileś tam minut słuchać, do czego jest ta rada stworzona. Później musiałem słuchać, ile tych osób w tej radzie uczestniczy. I tak sobie z boku liczyłem, że więcej osób wymienił w radzie niż zostało zaktywizowanych, bo zaktywizacja to jest, że ktoś tam coś robił, ale że na przykład <clears throat> uważam, że chyba mniej osób zatrudniliśmy w powiecie przez ten rok niż tych osób jest w radzie.
Prawdziwe emocje zaczęły się po tym, jak Bolesław Dworecki zakończył przemówienie na sesji Rady Powiatu.
I chciałem pokojowo przejść do następnego porządku, punktu porządku obrad, żeby sobie nie zawracać tym głowy, no to pan Dworecki mnie wywołał do, do, yy, powiedzmy, do dyskusji, o jakichś psach na budzie mówił. No może lepiej niech się zajmą aktywnym zwalczaniem bezrobocia, do tego są powołani, a nie do, nie wiem, weterynarii czy czegoś tam innego.
Na zaczepki szefa Rady Powiatu Bolesław Dworecki odpowiadał spokojnie.
Nie gniewam się, myślę, że pan przewodniczący zmieni zdanie.
Bolesław Dworecki przewodniczy Powiatowej Radzie Zatrudnienia drugą kadencję.
Żarscy przedsiębiorcy z Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej dołożyli się do budowy hospicjum. W przedszkolu Chatka Puchatka przekazali zebrane pieniądze księdzu Zygmuntowi Czepirskiemu z Towarzystwa imienia Świętego Brata Alberta.
Postanowiłyśmy zrobić spotkanie z kobietami biznesu i zorganizować aukcję na rzecz hospicjum. Byłyśmy pełne obaw, czy to się uda, ile osób przyjdzie, bo to tak zawsze jest na początku. Aczkolwiek myślę, że, że wszystko bardzo się udało. Zebrałyśmy wspólnie tutaj dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt złotych.
Pieniądze pochodzą z licytacji przedmiotów przekazanych przez żarskie firmy.
Przekazaliśmy gadżety firmowe firmy O V B na licytację. Mam nadzieję, że pieniążki, które uzyskaliśmy poprzez tą licytację, w jakiś sposób przyczyniły się do budowy tego hospicjum, żarskiego hospicjum.
Dzięki życzliwości paniom z O P Z L u i innych osób, które się włączyły. Mówię, każdy, każda złotówka jest tak bardzo potrzebna, nie? Na to mówię, ta akcja, sobotni bal na rzecz hospicjum, na którym się udało zebrać siedemnaście tysięcy złotych. Tutaj to, to są pieniądze konkretne.
Pieniądze od żarskich firm pójdą na wyposażenie hospicjum. Polskie Koleje Państwowe zmodernizują linię kolejową na trasie Legnica-Forst.
Czyli tę linię, o którą walczymy z takim podziwu godnym uporem od, od wielu lat, ale od, dwu, od dwa tysiące ósmego roku, od czasu takiej zorganizowanej akcji dopiero no, jest pierwszy taki promyk że, i sygnał, że, że coś się z tą linią będzie działo.
Modernizacja linii będzie kosztować około dwieście siedemdziesiąt pięć milionów złotych i będzie sfinansowana z Regionalnego Programu Operacyjnego. Prace na torach zakończą się do dwa tysiące dwudziestego roku. W dalszej części programu cenowa rewolucja na wodniku, niebieska tarcza dla ofiar przemocy, tańcowała igła z nitką. Miłośnikom pływania zostanie więcej pieniędzy w portfelach. Przez półtora miesiąca na żarskim wodniku cenowa rewolucja. Na żarskim wodniku popływamy taniej. Miejska pływalnia przygotowała specjalne promocje w okresie świąteczno-noworocznym. Kto może skorzystać ze zniżek?
Osoby pięćdziesiąt plus, wstęp pięćdziesiąt procent stawki według obowiązującego cennika. Osoby niepełnosprawne to samo, z tym, że muszą okazać się dokumentem potwierdzającym niepełnosprawność. Dzieci do lat czterech wstęp wolny, dzieci powyżej czterech lat i młodzież szkolna też za okazaniem legitymacji też pięćdziesiąt procent stawki według cennika i studenci do dwudziestego szóstego roku życia też za okazaniem legitymacji też stawka pięćdziesiąt procent.
Żeby skorzystać z ulgi, trzeba pokazać legitymację, dowód albo dokument zaświadczający niepełnosprawność. Zniżki nie dotyczą między innymi karnetów i biletów rodzinnych.
To będą tylko transakcje gotówkowe.
Nie będzie można łączyć ze sobą promocji. Klient będzie wybierał sobie tą, którą uważa za najlepszą dla siebie. Liczymy na to, że dopiszą nam klienci i że będą oni zadowoleni.
Zniżki będą obowiązywać do piętnastego stycznia. Wodnik szykuje również niespodzianki na Mikołajki. Szczegóły na nowej stronie internetowej w w w kropka mosrif kropka żary kropka p l. Wszystkie najcenniejsze informacje dla osób dotkniętych przemocą domową dostępne w jednym miejscu. Żarskie organizacje przyłączają się do portalu internetowego w w w kropka tarcza lubuskie kropka p l. Kiedyś był to temat tabu, dziś o przemocy w rodzinie mówi się częściej. Pokrzywdzeni chętniej szukają pomocy na zewnątrz, ma im w tym pomóc nowy portal internetowy. Dlatego dziś pracownicy MOPS-u, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej i żarskich organizacji pozarządowych uczyli się, jak administrować portalem w w w kropka tarcza kropka lubuskie kropka p l.
Każdy ośrodek pomocy społecznej, każdy P C P R bądź każda prokuratura będzie mogła administrować swoją częścią portalu. Na przykład, nie wiem, ośrodek pomocy społecznej w Żarach będzie mógł zamieszczać ciekawe informacje, komunikaty w sferze przemocy domowej. Na pewno w każdej gminie działa zespół interdyscyplinarny i poprzez choćby ten portal będzie można na przykład wrzucić taką informację, jak, kiedy zbiera się ten zespół i w jakich tematach po prostu będzie obradował.
Pod adresem w w w kropka tarcza kropka lubuskie kropka p l znajdują się informacje dotyczące funkcjonujących instytucji przeciwdziałających przemocy w rodzinie. Zamieszczono tam kontakty do instytucji pomagających pokrzywdzonym, wzory pism, komunikaty, aktualności, a także informacje o kampaniach i programach społecznych.
No na pewno jest to negatywne zjawisko i tej przemocy z roku na rok niestety jest coraz więcej, ale poprzez takie działania po prostu mam nadzieję, że wpłyniemy, że te negatywne wskaźniki będą po prostu spadać.
Strona jest częścią projektu Lubuska Niebieska Tarcza wobec przemocy, który uzyskał dofinansowanie z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Na straganie, chrzan, leń czy tańcowała igła z nitką, samochwała to tylko niektóre ze znanych tytułów Jana Brzechwy. Jego utwory to klasyka literatury dziecięcej. Brzechwa jest patronem przedszkola numer dwa w Żarach i to właśnie ono było głównym organizatorem drugiego międzyprzedszkolnego konkursu recytatorskiego Jana Brzechwy.
Kiedyś robiliśmy takie duże gale, obchodziliśmy jubileusz nadania imienia, ale potem wpadliśmy na pomysł, żeby to trochę upowszechnić, żeby to nie była tylko impreza stricte przedszkolna.
Zaczęliśmy organizować po prostu międzyprzedszkolne przeglądy wierszy Jana Brzechwy.
Dla maluchów było to nie lada wyzwanie – stanąć na wielkiej scenie i recytować wiersz.
No wybieramy też dzieci utalentowane, no nie da się ukryć. I oczywiście dzieci chętne, bo są takie dzieci, które chcą się prezentować, lubią się prezentować, ale też jako przedszkole pracujemy z dziećmi zdolnymi, więc na tego typu imprezy wybieramy dzieci, które mają w tym kierunku jakieś uzdolnienia.
W konkursie wzięły udział dzieci od trzeciego do szóstego roku życia. Dla telewizji regionalnej fragment wiersza recytowała trzyletnia Ala Pytel z miejskiego przedszkola numer siedem.
Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podlapał? A kto dziś zgubił kalosę? No plosę, no plosę.
Podoba ci się ten wierszyk?
Tak.
A wiesz, o czym on jest?
Tak.
O czym?
Oleniu.
Laureatem konkursu został Staś Stepek, który przygotował wiersz pod tytułem Chrzan.
Panie szwagrze, panie chrzanie, niech pan przestanie.
Drugie miejsca zajęły Martyna Adamek z przedszkola numer osiem i Wiktoria Frączek z przedszkola numer siedem, ale wszystkim maluchom należą się wielkie gratulacje za odwagę i solidne przygotowanie do konkursu. Podporucznik Leon Korycki, uczestnik bitwy pod Lenino, otrzymał medal upamiętniający siedemdziesiątą rocznicę tego wydarzenia. W dniach dwunastego trzynastego października pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki stoczyła z Wehrmachtem krwawą bitwę nieopodal Lenino na Białorusi. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku dzień ten był świętem Ludowego Wojska Polskiego.
Zebranie to jest poświęcone rocznicy, siedemdziesiątej rocznicy bitwy pod Lenino. I dzisiaj jeden z tych bohaterów, którzy tam walczyli pod Lenino, dzisiaj jest z nami. Proszę Państwa, także będziemy go dzisiaj odznaczać medalem walk za właśnie w bitwie pod Lenino.
W imieniu Zarządu Wojewódzkiego bardzo serdecznie mam przyjemność oznaczyć panu tym medalem za Lenino. Brał pan tam udział w tej bitwie, to przyszło bardzo późno z Warszawy, bo to miało być w październiku i my przepraszamy.
Życzę panu dobrego zdrowia, wszystkiego co najlepsze.
Leon Korycki ma dziś dziewięćdziesiąt lat. Piekło, jakie przeżył, wciąż wzbudza wiele emocji.
Coś strasznego. Nawet nie chcę się wspominać, pani, bo tam, ja nie wiem, co tam było, ale tam coś strasznego było. Tam tyle samolotów, pani, tych trzy dni bandero, banderowało nasze te pozycje, że nawet nikt nie mógł wyjść z tego okopu. Coś strasznego.
Gościom na akordeonie przygrywał Zbigniew Sereda. Kto w przyszłym roku w Żarach zorganizuje zajęcia kulturalne dla młodzieży? Od kiedy powiat zlikwidował Młodzieżowy Dom Kultury, pole do popisu mają organizacje pozarządowe. Dobra wiadomość dla organizacji pozarządowych. Radni powiatowi zdecydowali, że na współpracę z nimi przeznaczą w przyszłym roku dwa razy więcej pieniędzy niż w obecnym.
Współpracujemy z wieloma organizacjami na różnych płaszczyznach kulturalnej, sportowej, oświatowej, edukacyjnej, jak również bardzo mocno na sferze społecznej. Jako takie novum mogę podać, że udało nam się w projekcie budżetu, jak również w tej uchwale zawrzeć zwiększone środki, o sto procent zwiększone środki na działalność kulturalną prowadzoną przez stowarzyszenia dla młodzieży.
W tym roku powiat wydał pięćdziesiąt tysięcy złotych na prowadzenie zajęć kulturalnych. W przyszłym organizacja, która wygra konkurs, będzie mogła zgarnąć na ten cel nawet sto tysięcy złotych. Urzędnicy planują ogłosić konkurs na przełomie grudnia i stycznia. W sobotę w żarskim pubie Max odbędzie się koncert andrzejkowy.
O całą atmosferę zadba zespół Pomorzanie wspólnie z zespołem Las Melinas. Las Melinas jest to nasz żarski zespół, który jest znany z, z utworów muzyki ska. Dlatego wszystkich bardzo gorąco zapraszamy, a dla widzów telewizji regionalnej mamy sympatyczną niespodziankę, cztery wejściówki na, na to wydarzenie.
Wejściówki trafią do tych, którzy przy wejściu pierwsi powołają się na hasło Telewizja Regionalna. Kluby sportowe, które działają na terenie miasta Żary, mogą składać wnioski o dofinansowanie swojej działalności.
Proszę składać oferty, wnioski w Biurze Podawczym Urzędu Miejskiego do, maksymalnie do trzydziestego listopada. Decyzję w sprawie y, przyznania dotacji podejmuje burmistrz miasta Żary do piętnastego grudnia bieżącego roku.
Dofinansowanie wynosi osiemdziesiąt procent kosztów przedsięwzięcia. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka żary kropka p l.
W Twojej piwnicy zalega stara kanapa, krzesła, materac lub inne przedmioty o nietypowych rozmiarach? Wystaw przy śmietniku, a Pekom je zabierze. Na pozbycie się niepotrzebnych rzeczy szanse mają w czwartek mieszkańcy ulic Częstochowskiej, Katowickiej, część ulicy Męczenników Oświęcimskich, Zwycięzców Okrzei, Witosa, Komuny Paryskiej, Tatrzańskiej, Pomorskiej, Poznańskiej, Zielonogórskiej, Alei Wojska Polskiego, Kalinowskiego, Modrzewiowej i Partyzantów. W piątek natomiast Pekom zabierze wielkie gabaryty z rejonu ulic Sportowej, Dąbrowskiego, Konopnickiej, Ptasiej, Zawiszy Czarnego, Żeromskiego, Czerwonego Krzyża, Chopina, Paderewskiego, Szymanowskiego i Wieniawskiego. W Gubinie powstaną nowe bloki. Zielonogórskie Regionalne Towarzystwo Budownictwa Społecznego chce wybudować przy ulicy Sportowej dwadzieścia mieszkań. Lokum o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych będzie kosztować około czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Na budowę R T B S zamierza zaciągnąć kredyt na ponad milion siedemset tysięcy złotych. Dla zainteresowanych nowymi mieszkaniami inwestor zorganizował spotkanie, które odbędzie się w piątek dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie siedemnastej w Gubińskim Domu Kultury. Marek Skorupa z Żar złotym medalistą Mistrzostw Polski w biegach przełajowych. Wychowanek Agrosu będzie reprezentował nasz kraj w Mistrzostwach Europy. W minioną sobotę w Lubinie rozegrano Mistrzostwa Kraju w biegach przełajowych. Marek Skorupa, który wrócił do formy po ciężkiej kontuzji, do ostatnich metrów walczył zaciekle o złoto.
Rok dla niego zaczął się bardzo nie, niekorzystnie, można powiedzieć o bardzo dużym pechu, ponieważ podczas treningu, który wykonywał na dość śliskiej nawierzchni, poślizgnął się, upadł. No i jak się później okazało, złamał nogę, pękła kość w nodze, no i konsekwencje tego były bardzo takie, bym powiedział, przewlekłe, dość długie, długo leczył tą kontuzję. No i, i, i naprawdę no, cały sezon praktycznie letni na bieżni stracił, gdzie były bardzo duże oczekiwania względem właśnie tych startów. No i, i całe szczęście udało mu się wyleczyć tą kontuzję, dojść do jakiejś tam dyspozycji, zaczął swoje przygotowania w miesiącu czerwcu. No i trwało to aż właśnie do miesiąca listopad, gdzie mógł już w końcu wystartować w imprezę rangi mistrzowskiej. Powiem szczerze, że to była chyba jedna już z ostatnich szans i imprez tego typu.
Dla Marka pierwszym poważnym startem w tym sezonie był udział w prestiżowym biegu Gaz System S A na dziesięć kilometrów rozgrywanym w Goleniowie.
Dwa tygodnie wcześniej Marek startował w takim dość prestiżowym biegu właśnie na dystansie dziesięciu kilometrów.
Bieg bardzo mocno obsadzony właśnie przede wszystkim przez Kenijczyków i Ukraińców, którzy bardzo lubią przyjeżdżać do nas, do Polski i startować właśnie w tego typu biegach. Marek zajął tam drugie miejsce, przegrał tylko z bardzo dobrym Polakiem zresztą, którzy, który, który wraz z Markiem, można powiedzieć tak w języku sportowym, rozprowadził Ukraińców i Kenijczyków właśnie i zajęli pierwsze dwa miejsca.
Teraz ambitnego zawodnika czeka udział w Mistrzostwach Europy, które odbędą się w Belgradzie.
Nie ma nic do stracenia, są to Mistrzostwa Europy. Wy, wychodziłoby na to, że niby jest łatwiej, ale no niestety w skład reprezentacji niektórych państw wchodzą również Kenijczycy, którzy uzyskali obywatelstwo. No jedzie walczyć, no zobaczymy. Patrząc na jego obecną dyspozycję, uważam, że jest w stanie być bardzo wysoko.
Pierwszego grudnia to data, która przejdzie do historii lubuskiego futsalu. W drugoligowych rozgrywkach Saler Cup dojdzie do derbowego pojedynku. Telewizja regionalna zaprasza na mecz. Prant Mundial Żary będzie podejmował akademików z Zielonej Góry. Emocje sportowe, konkursy dla kibiców, występy artystyczne. Musisz tam być. Pierwszego grudnia Hala Żarskiego Gulniaka, godzina siedemnasta. Wstęp wolny. Obszerną relację ze spotkania zobaczysz tylko w telewizji regionalnej.
Pierwszy powiew zimy jest bardzo nieśmiały, w dodatku dotyczy tylko części regionu. Paulina Zgarska, zapraszam na szczegóły prognozy pogody na najbliższe dwa dni. Przed nami kolejne pochmurne dni. Temperatura w czwartek w Żarach i Szprotawie wyniesie cztery stopnie, w Gubinie natomiast sześć. Niestety nie mamy co liczyć na słońce. Widzialność, zwłaszcza nad ranem, będą utrudniać gęste mgły. W piątek niebo będą wciąż przykrywać chmury. Przewidywana temperatura maksymalna w ciągu dnia wyniesie cztery stopnie. Wiatr na ogół słaby i umiarkowany. Jedyna zła wiadomość to utrzymujące się wciąż wysokie ciśnienie atmosferyczne. Wyniesie bowiem tysiąc dwadzieścia osiem hektopaskali. W czwartek imieniny obchodzić będą Jakub i Zdzisław, w piątek Błażej i Fryderyk. Najbliższe dni upłyną pod znakiem zmiennej, bardzo mroźnej aury. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak życzyć Państwu dużo pogody ducha. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w piątek po wiadomościach regionalnych.
Dziękuję Państwu za uwagę, a już teraz tradycyjnie zapraszam do obejrzenia naszych programów. Na początek o pasji i sukcesach opowiedzą hodowcy gołębi w programie Pochwal się. W programie Mój Pupil poznamy Akitę i jej właściciela. Polecam. Miłego wieczoru. Do zobaczenia w piątek.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego jeden.